Mamy kolejny dzień i dzisiaj znajdujemy się na tej działce, w którą wczoraj zaczęliśmy równać. Najpierw zrobiliśmy usługę glebogryzarką separacyjną, tak jak widzieliście przy traktorku. Zjechaliśmy wszystko glebogryzarką. Później założyliśmy tą kratę niwelacyjną, którą tam w oddali widzicie. Na, założyliśmy ją na przód ciągnika Natura i zaczęliśmy ściągać, rozprowadzać tą ziemię, żeby było y, jak najbardziej y, gładko, że tak powiem, czyli y, płasko, ponieważ tutaj na środku tej działki po całej długości mieliśmy taki po prostu delikatny garb. No i to wszystko zaczęliśmy ściągać. Teraz mamy już wstępnie rozplantowaną tą działkę, tą ziemię na działce. No i zaczynam, zobaczcie, robić coś, co nie każdy lubi, a coś, co trzeba zrobić, czyli wygrabiam wszystkie kamienie. Zobaczcie, ile tu jeszcze w tym wszystkim, ile jeszcze jest brudu, starych jakichś knączy. No bo jakby nie patrzeć, to słuchajcie, ta działka, na której teraz się znajdujemy, to wyglądała tak jak tutaj ta obok. Bardzo dużo nawłoci, czyli to są te takie zielone, to jest nawłoć, już Wam pokazuję. Zresztą widzicie, jak tutaj jest ta nawłoć poprzerastana. O, to jest nawłoć z takimi pnączami i ich jest bardzo pełno. I niestety, ale z tej działki tutaj obok, którą widzicie, bardzo wszystko się rozsiewa na tej działce, którą przygotowujemy. Dlatego ja więcej zrobiłem tutaj tej działki, uprawiłem, żeby jak najmniej tej nawłoci nam tutaj nachodziło, bo ona poprzez knącza się rozrasta systemem korzeniowym, no i wchodzi nam na działkę. Idzie kolejna pomocnica, czyli inwestorka tej działki, Agnieszka, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy. No a my co? My zabieramy się dalej do roboty. Tyle mam przegrabione. Jeszcze musimy tą resztkę działeczki małą, która nam została. Później przemierzymy sobie w ogóle tą działkę, ile mamy metrów kwadratowych tutaj do obsiania, bo stawialiśmy tak na szybko około osiemset metrów, jak mówiłem, kwadratowych, bo działka ma niespełna tysiąc dwieście, także no zobaczycie, jak to dalej pójdzie. Dzisiaj niestety pewnie nam się nie uda wsiać tej trawy, ponieważ jest dosyć mocny wiatr. No i co Wam mogę powiedzieć, jeżeli byśmy siali, istnieje możliwość, że nam po prostu zwieją te wszystkie nasionka, na szkoda i pieniędzy, i naszej roboty. Także dzisiaj spróbujemy tak przygotować sobie działkę pod siew i w tygodniu myślę, że wsiejemy trawę, zwałujemy, przegrabimy, zwałujemy i, i będzie trawka sobie tutaj rosła, żeby było pięknie zielono. Także my zabieramy się do pracy.
Już możemy dawać? Możemy dawać. Słuchajcie, jesteśmy prawie że na końcówce już grabienia zwykłymi grabkami. I słuchajcie, zobaczcie, tu przed chwilą jeszcze było pełno tego brudu, kamieni, starych tych korzeni, tak jak wam mówiłem. A już teraz się zaczyna robić taka powierzchnia. Tak, to co wszystko za mną widzicie, no to już mamy przegrabione. I za moment teraz sobie zrobimy, jak to dokończymy, ten tutaj jeszcze pas, który zgrabimy, no to pójdziemy, wypijemy kawę, odpoczniemy chwilę i wezmę kratę niwelacyjną, ale już tą ręczną i jeszcze to sobie wszystko porozciągamy delikatnie kratą tą ręczną niwelacyjną, ale to zobaczycie za moment, jak to będzie wyglądać. Natomiast tutaj się staramy powybierać, zobaczcie, te wszystkie o kamienie, zobaczcie ile tego jest. I to wszystko usuwamy i tak się powoli bawimy. Także mamy taczkę, od razu wywozimy to wszystko w jedno miejsce. Później to kamienie z powrotem z tą ziemią po prostu w dół włożymy, gdzie przysypiemy to ziemią taką bardziej szlachetną i też posiejemy trawę. A póki co zobaczcie, jak powinien być teren przygotowany pod sianie trawy. Ale mówię, to jeszcze, to jest dopiero połowa pracy, jeszcze wiele przed nami, jeszcze musimy to wszystko yy, zniwelować. Jeżeli będzie trzeba, to przewałować oczywiście jeszcze przed sianiem i jeszcze raz zgrabić i jeszcze raz zniwelować i tak w kółko, w kółko, aż będzie możliwość idealnego poziomu i, i płaskiej powierzchni i będziemy dopiero mogli wtedy siać siewnikiem. Także na chwilę obecną tyle, pomocnicy są. Tu jest mistrzu, który nas pilnuje, o imieniu Gacek. No i nic, a my działamy dalej. To tyle. Jeżeli mogę Wam jeszcze jedną rzecz, na co warto zwrócić uwagę, jak macie takie zarośnięte te działki, to zobaczcie, jak spojrzycie na płot, który się tam znajduje, tu idzie taka sama linia, tak samo pójdzie płot, a zobaczcie, ile tak naprawdę tutaj jeszcze, myślę, no grabie mają około metr pięćdziesiąt, no to z dobre metr pięćdziesiąt jeszcze wjechaliśmy tutaj w działkę sąsiada, który no nie, nie wykasza tego, a my tutaj chcemy mieć po prostu ładne, czyste pole zadbane, żeby działka była, jak będzie płot stawiany, żeby była przygotowana już też tutaj przejście przez, od, do płotu, do, do prac związanych z budową płotu. No i tyle, także miejcie to na uwadze, jak wykaszacie działki, które są po prostu świeżo powstają, podbudowlane, zawsze każcie wykosić chociaż ten metr szerzej, nie szczędźcie tej kasy na te kosiarki, które Wam tam robią jakieś usługi, bo może zapłacicie dwieście złotych więcej, a będziecie mieć więcej obkoszonej swojej działki, wtedy o wiele łatwiej to doprowadzić do, do po prostu jakiejś tam fajnej, fajnego wyglądu, a poza tym użyteczności, bo zobaczcie teraz tutaj stawiając płot, ile mamy miejsca i jaki mamy fajny plac po prostu pod budowę płotu, A jakbyśmy mieli teraz w czymś takim robić, co jest, co się znajduje za mną, w tej nawłoci, kopać ręcznie, pewnie jak pot to i tak oczywiście pójdą y, świdry y, i będziemy to wiercić wszystko, natomiast no, czy wiercić, czy kopać na pewno się w takiej glebie robi, niż w czymś takim, co widzicie za mną. Idziemy pić kawę za chwilę, bo to trzeba dokończyć. Mam nadzieję, że nie będzie padać. I sayonara.
Freight car steaming down the line to Birmingham. My guitar is the only friend that gives a damn. Running on the borderline.
Słuchajcie, niby John Deere niezniszczalny, a jednak. Zobaczcie, co się wydarzyło. Cały, cały uchwyt, znaczy cały, jedna ze śrub niestety nam pękła, gdzieś tyle śruby powinno jeszcze być. Pękła albo od uderzenia, albo od y, przeciążenia. No nic, moja wina, muszę to naprawić, ale najgorsze jest to, że ta reszta śruby, która tutaj, którą tutaj widzicie, została tutaj w środku i musimy ją teraz jakoś wyciągnąć. Musimy odpiąć całego tura, także zabieramy się do odpięcia tura. Ja teraz będę, muszę najpierw podpinać wszystkie węże hydrauliczne, pozabezpieczać od razu. Fajne jest to, że o, macie takie nakładki kolorystycznie jeden do drugiego. Od razu jedno, drugie, że wiecie, który pod który kolor podłączyć. Także to jest akurat fajna sprawa. Natomiast trochę mnie martwi, mam nadzieję, że no śrubę na pewno gdzieś dostanę, natomiast o, natomiast yy, muszę jakąś, jak, w jakiś sposób ją wydostać. Dobra, tutaj te mamy zawory hydrauliczne pozatykane, ale jeszcze muszę odpiąć od joysticka. Tutaj, jak zobaczycie, to ten przewód odpowiada za to, że tutaj, możesz chyba pokazać, mamy elektrozawór, który dodatkowo tutaj tym guzikiem sterujemy łyżką i ona wtedy nam otwiera krokodylkę jeszcze dodatkowo, nie akurat tą łyżkę, tylko yy, inną yy, łyżkę, która otwiera jeszcze przód, tak jak w katapillerach. Dobra, także odłączam.
Freight car.
Widzicie, jak to wygląda. Tu mamy pusto, tu mamy pusto, a tu mamy śrubę, która powinna być de facto tutaj z tą śrubą. No i no łamała się, bo się przeciążyło, gdzieś się uderzyło i się przeciążyło i pękło. Także widzicie, coś muszę teraz tutaj wykombinować. Nie wiem co, ale muszę resztkę tej śruby, która jest tutaj, muszę ją wyciągnąć. No dobra.
Birmingham. My guitar is the only friend that gives a damn. Running on the borderline.
Słuchajcie, pójdę chyba po spawarkę. Spróbuję przyspawać tutaj mniejszą śrubę do niej. No i po prostu wykręcić, także chodźcie ze mną. No nic, moi drodzy. Spawareczka pożyczona. Także dziękuję bardzo tej osobie, która mi ją użyczyła. I przygotowujemy się do pospawania. Tak jak Wam mówiłem, przyniosłem sobie, o, tu mam dwie śruby. Takie dwie śruby przyniosłem i albo tą będę chciał po prostu tutaj przyspawać w tym miejscu i wtedy może uda mi się yy, po przyspawaniu wykręcić tą urwaną śrubę, no albo tą. Właśnie nie wiem którą, ale myślę, że może tą po prostu ta jest mniejszej średnicy, będzie przynajmniej, o, gdzie tam miejsce na nałożenie tutaj do góry spawu, chociaż żeby to y, heftnąć, jak to się mówi. No to dobra, zaczynamy, zaczynamy tutaj, zobaczcie, na takim całym ramieniu opiera się yy, cała siła tego tutaj ładowacza. Tak to wygląda, to wchodzi tutaj w środek zawsze, cyk. O, i na tym się wszystkim tutaj opiera, o tak. I cała, słuchajcie, siła na tych trzech i z drugiej strony też na trzech śrubach się trzymie cały ten ładowacz od John Deere'a. No. Dobra, tak wygląda John Deere bez ładowacza czołowego, a my się zabieramy za robotę. Dobrze.
Heartless. Took my money and my diamond ring.
Left me on the breadline.
No nic, słuchajcie. Tak to, tak to wyszło. Zobaczcie. Obspawałem. I zaraz zobaczymy. Jeszcze trochę chcę obspawać. I zaraz zobaczymy, czy da się to odkręcić. No dobra. To słuchajcie, wyłączymy tylko, wyłączmy tylko spawarkę. No i co? Sprawdzamy. Uda się, czy się nie uda? Jak sądzicie? Pytanie, co pierwsze strzeli spaw, czy tutaj ta śruba? Muszę, słuchajcie, iść po kluczyk, po trzynastkę magiczną i spróbujemy to wykręcić. Dobra. To zaraz do Was wracam. No dobrze, już jestem i sprawdzamy. Uda się, czy się nie uda? No ja nie mogę. Słuchajcie, udało się. <laughs> Wykręciłem tą śrubę. Tutaj wielkich szkód nie narobiłem. O, muszę to tylko przeczyścić, przesmarować. No i udało się. Mamy z powrotem całe trzy śruby do mocowania, a tutaj mamy resztkę tej śruby. Zobaczcie. Zaraz Wam to pokażę. O, tak to powinno wyglądać dalej. O, widzicie? Tu będzie lepiej to widać. O. I tu mamy śrubę, która jest. O. No nic, ważne, że zrobiłem. Po swojemu, jak potrafiłem, tak zrobiłem, ale pospawałem. No i się udało wyciągnąć. To jest dla mnie najważniejsze. No słuchajcie, nie ukrywam, że się bardzo cieszę, że mi się to udało zrobić, bo jak y, widzicie, coś takiego to wcale nie jest przyjemna sprawa, szczególnie że y, na wtorek już potrzebuję z powrotem ciągnik. Co prawda będę akurat wykaszał y, zarośla kosiarką bijakową, no natomiast zawsze ten przedni tur się przydaje, ponieważ y, no co, czasami te krzaki jakby są w zaroślach, to ja sobie je przepycham delikatnie, wyrównuję, a później dopiero jadę kosiarką, żeby nie niszczyć i sprzętu, no i przede wszystkim, żeby, żeby sobie ułatwić też pracę. Także e, mam nadzieję, że jutro dokupię taką śrubę. To jest śruba y, o twardości dziesięć dziewięć, bo to jest twardość. O, coś takiego.
Nie wiem, jaka, jaki to jest dokładnie rozmiar. Wiem, że jest na klucz, słuchajcie, dwadzieścia cztery z tego co pamiętam. Także ja sobie tutaj teraz jeszcze podokręcam z drugiej strony wszystkie śruby. No i co? I tyle tak naprawdę. Fajnie, że mi się udało. Dziękuję jeszcze raz, Tomek, że mi pożyczyłeś tą spawareczkę, że szybko jakoś to ogarnąłem. No i mam już lżejszą głowę przede wszystkim, że wiem, że tylko dokupię śrubę, wkręcę i będzie maszyna chodziła dalej. No o to wszystko w tym, w tym wszystkim chodzi, że to ma cały czas pracować. Tu sobie zobaczcie, muszę też, bo zobaczcie, co się okazuje, wszystko jest luźne. Są takie drgania, że muszę te śruby, o zobaczcie, podokręcać. Po prostu wczoraj dużo było używane i ja tego nie zrobiłem. Ale ja sobie je wszystkie odkręcę, przesmaruję. I tak samo tutaj muszę te śruby, wszystkie, które widzicie, te tutaj trzy z drugiej strony, trzy, które są, to muszę je wszystkie przes-, przesmarować, podociągać. No i tyle, ale tu przede wszystkim, bo widzicie, to się wszystko rusza. A nie fajnie, gdyby to się coś połamało, bo tanie rzeczy to nie są. No i przede wszystkim to ma pracować cały czas, służyć i tyle. Dobra, ja się teraz zabieram za zdemontowanie tych trzech śrub, przesmarowanie wszystkiego i zamontowanie z powrotem. Zobaczcie, drugą stronę również udało mi się odkręcić. I tak, dwie śruby, ta górna i dolna, tutaj są podrdzewiałe, a środkowa w dobrym stanie, czyli najmniej zabrudzeń dostaje. Teraz poczekajcie. Teraz mam taki środek specjalny, smar, którym tu wypełnimy to wszystko. Ok. Dobra. I za chwilę to przeczyszczę i zamontujemy śruby. Także tak to będzie wyglądać. Odświeżone, przykręcone będzie. I tak samo muszę zrobić z tą drugą stroną, którą tutaj widzicie. Ok, i będzie przygotowane. Tylko muszę tutaj oczywiście dokupić jedną śrubę i ją zamocować. Także dzisiaj zamocujemy górną i dolną, a po prostu środkową, jak będę miał śrubę, dokupię i dokręcę i będzie ok. No dobra, słuchajcie, skoro mamy już spawarkę i mamy spawacza na miejscu, to idziemy pospawać jeszcze wał. Zaraz go ogarniemy. Tylko odłożymy kilka rzeczy. Dobra. Tutaj niestety jest wał popękany przy rączce i musimy go na nowo pospawać. Dobra, jedziemy.
No dobra, słuchajcie, to wkręcamy. Wkręcamy z powrotem. Tutaj na razie te dwie śruby, tylko jeszcze je spróbuję przesmarować. Ok. Jedna jest i druga też jest. I tu na razie wkręcimy na dwie śruby. Przykładamy
Dalej, jeszcze dalej.
i wkręcamy. A trzecią śrubę, tak jak Wam powiedziałem, muszę ją dokupić. I, i z drugiej strony też póki co na dwie śruby tylko zamontuję. Z tego powodu, że tą jedną chcę mieć na wzór. I o, jeżeli chodzi o długość. Dobra. Ładnie wszystko się wkręca. Ok. Dociągnięte. I idziemy to samo zrobić z drugą stroną. Najpierw śruby przesmarujemy.
Muszę iść na... Tata, bo będzie gol.
A ta jedna śruba, która mi została, nie będę jej wkręcał, tylko biorę na wzór.
Całej pety, Adam. Nie, tu jest moja. Ale nie z całej pety.
Ok. Mamy przykręcone. Wystarczy, że podłączymy jeszcze tylko ładowacz i na dzisiaj kończymy sprawę.
Freight car steaming down the line to Birmingham. My guitar is the only friend that gives a damn. Running on the borderline, southbound on a riverboat to Baton Rouge, hellbound like a rambler with them kids.
Dobra, ja John Deere'a już wstawiłem do środka. Teraz idę coś przekąsić, wypić kawkę. No i pewnie będziemy się za chwilę zbierać też do domu.
Jak widzieliście, udało mi się naprawić w John Deere tą pękniętą śrubę, to znaczy wykręcić ją po uprzednim pospawaniu. Tymi rączkami sam pospawałem i wykręciłem y, śrubę, która zalegała w gwincie. No co jeszcze nam się udało zrobić? Z tyłu za domkiem udało nam się w pierwszych dniach majówki, chociaż dzisiaj trochę już zimno jest, ale udało nam się wyzbierać wszystkie gałęzie, które wcześniej pocięliśmy i uporządkować to, no i wykosić trawkę. Co robiliśmy jeszcze? No zrobiliśmy, yy, uprawiliśmy tak naprawdę, nie wiem, z osiemset metrów tej ziemi u mojej siostry pod trawnik. Jeszcze czeka nas oczywiście delikatne wyrównanie tego. Yy, wsianie, przewałowanie, przegrabienie, przewałowanie, no i czekanie na efekty. To Wam będziemy relacjonować w dalszej części naszych filmików. Jak będzie trawka rosła i się prezentowała, sam jestem ciekaw tego. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No przede wszystkim w końcu mogłem usiąść z moją kochaną małżonką i wypić kawkę.
Kawkę.
Bo jak to majówka, jak to powiadają, jedni piją, a drudzy pracują. A my tak pół na pół, także no nie?
No tak.
No. Ale przede wszystkim spędziliśmy całą majówkę u nas na działce. No i co? Zaczerpnęliśmy świeżego powietrza, pogrillowaliśmy, pobawiliśmy się, popracowaliśmy. Całe szczęście jesteśmy cali i zdrowi. To jest najważniejsze. Z chłopakami pograliśmy w piłkę. Coś jeszcze byś dodała?
Nie. Wracamy do pracy.
Jutro niestety poniedziałek, a może stety, bo za chwilę będzie znowu piątek i będzie weekend. Tak to widzicie, leci czas. Także nowe wyzwania przed nami. No i mamy nowe pomysły z Madzią na nowe przygody, nowe, no, nowe biznesy, ale o tym będziemy mówić Wam i informować Was w kolejnych filmikach. Także słuchajcie, dziękuję, że byliście z nami. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz, nasz kanał. Jeżeli Wam się podobają nasze filmiki, piszcie komentarze, dajcie łapkę w górę, prześlijcie dalej gdzieś tam znajomemu, bo coraz więcej Was przybywa, kanał się rozrasta. No i co, ja jeszcze będę oczywiście walczył z przyczepą i z tym prądem, bo już wiem, co muszę zrobić. Jak Wam wcześniej pokazywałem, no to baterie, z baterii, czyli z paneli idą, idzie prąd do, do przewodów, które powinny iść do, do samego akumulatora. Także wychodzi na to, że jednak będę musiał kupić nowe po prostu akumulatory. I to tyle. Także oglądajcie nas. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.